Górska reaktywacja, szybki wypad na weekend do Karpacza. Po przyjeździe nie ma obijania, zaczynamy od zdobycia zamku Chojnik. A jak to wszystko będzie wyglądać, no to sobie za chwilkę zobaczycie. Pozdro! I dalej. I lecimy do góry. Wchodząc na zamek Chojnik wybraliśmy oczywiście trasę nieturystyczną, nieco dłuższą, bo o długości około 7 km. Od samego początku we znaki dawała się wysoka temperatura, która oscylowała w granicach 30 stopni. Natomiast piękne okoliczności przyrody rekompensowały wysoką temperaturę. Dla mnie, jako osoby niedowidzącej, powrót do górskich wędrówek po kilku latach był niezwykle ważnym i wzruszającym momentem, za który serdecznie pragnę podziękować mojemu przewodnikowi Andrzejowi, który oczywiście nie miał dla mnie żadnej taryfy ulgowej, wybierając niezwykle wymagające podejście. Kolejny typ, który nie rozumie słowa spacerek przed hardkorowymi podejściami następnego dnia. Jakby ktoś nie kumał.
<laughs> Zawsze wszystko na mnie. Pewnie, jasne.
No tak. No cóż, wtarabanić się wtarabaniłem. Pierwszy dzień resetu w Karpaczu. Jak widzicie, widoczki ładne. Ślepy z wagą sumo, bo do Mistrzostw Świata się zapisałem, bo tam można już z tą wagą. Się wtarabanił, teraz się wtarabanimy w dół. A jutro niech Andrzej powie, co mnie czeka, bo ja nie wiem, a wy już możecie się śmiać, jak będziecie to oglądać.
A jutro tak na szybko. Świątynia Wang, Polana, Słonecznik, Równia pod Śnieżką, Dom Śląski, Śnieżka, Biały Jar, Strzecha Akademicka, Schronisko Samotnia, Polana, powrót do świątyni Wang. I to będzie jakieś 20 kilka kilometrów. I on to zrobi, bo jak nie zrobi, to go stoczę.
Jakbyście jutro zobaczyli, że są tylko filmiki takie, że nie widać kto idzie, to znaczy, że ja leżę w pokoju, Andrzej z podbitym limem kręci tylko to, co widzi przed sobą. Pozdro.
Amen.
Karpacz Trip Day 2. Jak widać, dzisiaj nie ma miękkiej gry, są kije, plecak, ekwipunek. Dzisiaj Andrzej wymyślił zupełnie inną trasę, będzie około 20 km. Wtarabanimy się na Śnieżkę i nie tylko, zobaczymy jeszcze od której strony. Bo jak dobrze wiecie, na tą górę można wejść naprawdę z różnych szlaków. Pewnie będę żałował tego po południu, ale na razie jest rano, piękna pogoda, więc lecimy. Pozdro. No i tak sobie dzisiaj lecimy. Polana za nami, lecimy dalej. Drugi pit stop. Pielgrzymy. 4,5 km marszu za nami. No tu jak widzicie przyjemniej. Kładeczka w miarę płasko, no ale póki co chmurki są, niebo zaciągnięte. Zobaczymy, jak będzie dalej. Słoneczko podobno wyjdzie za godzinkę. A nas jeszcze czeka parę ładnych godzin wyrypy, więc mam nadzieję, że jeszcze coś fajnego nagramy. No i tyle tego by było.
Ta kreska tam daleko to droga przy polanie. Jeżeli w ogóle zauważycie tam teraz tam daleko skały, to to są pielgrzymy. No niestety słonecznika nie widać. A w dole kocioł Wielkiego Stawu.
Deksuro wjeżdża, woda wjeżdża, lecimy do góry, bo jak usiądę, to będzie dramat. Dycha w dupie, lecimy dalej. Wlezę na tą górkę.
No i co? Wleźliśmy, ale pogoda niestety jest jaka jest i niewiele widać. Teraz jak widzicie, widoczki już trochę ładniejsze. Do góry chmury, deszcz, syf. Teraz nawet słoneczko wyszło. Andrzej wam powie, gdzie jesteśmy, a ja sprawdzę, czy mnie robi w trzy kropki.
To w tamtą stronę jest droga przez Mękę i tam było brzydko.
Tak jest, potwierdzam.
Tutaj widzimy panoramę Karpacza i przechodzimy dalej. Po prawej stronie widać pielgrzymy. Na wprost u góry na linii horyzontu widać słonecznik. I tutaj droga na dół, którą schodzimy do Białego Jaru. I to tyle, a teraz Filip.
A na dole będzie widać jarzębnik, jak go wezmę z półki. Pogoda się poprawiła. My przedostatni checkpoint. To, co właśnie widzicie, tamtędy szliśmy dzisiaj. Tylko że to było zdecydowanie rano, a już mamy popołudnie. A teraz już drogą prosto do celu.